Trzy rzeczy, które w mgnieniu oka zmienią nasze życie. Dzień dobry, namaste, cześć. To 9. odcinek eksperymentu vlogowego Pogadajmy. Vlogujemy, a dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak w trzech prostych ruchach, stosując się do trzech ważnych konstatacji, trzech elementów zrozumienia, zacząć zmieniać nasze życie. Dziękuję Wam, że tak fantastycznie odbieracie ten eksperyment vlogowy. To już 9. odcinek. W drugiej części odpowiem na pytania i komentarze, które pojawiły się pod odcinkiem poprzednim. A teraz już przechodzimy do tych trzech ważnych konstatacji, których zrozumienie jest w stanie zmienić nasze życie. Po pierwsze, skupmy się na tym, kim mamy się stać w przyszłości, kim możemy być, a nie na tym, kim jesteśmy teraz, kim jesteśmy w tej chwili. Jak to rozumieć? Co to oznacza? Bardzo często żyjemy w takim świecie, w takiej rzeczywistości bieżących ograniczeń, których doświadczamy, tego, kim jesteśmy. Sporo mówiliśmy ostatnio o inkrementalnych zmianach, o dodawaniu drobnych elementów, posuwaniu się pozornie małymi krokami, poprawianiu się o 1% dziennie, albo 1% na tydzień, albo 1% na miesiąc i świadomości tego, jak wiele jest to w stanie zmienić, pod warunkiem, że będziemy konsekwentni. Żeby to się udawało, żebyśmy mieli do tego napęd, to w pewnym sensie musimy żyć wizją przyszłego siebie. Jacy chcemy być? Co ma być na końcu tego procesu? Kim mamy się stać? Oczywiście nie chodzi o takie uproszczone wskakiwanie w wyobrażanie sobie tego, jak będzie fantastycznie, ale coś jest w tych praktykach, w tych historiach, jak opowieść o jednym z amerykańskich koszykarzy, który siadywał w swojej kuchni, kiedy jeszcze nie był znany, kiedy dopiero zaczynał karierę i codziennie przez kilkanaście minut trenował swój autograf, rozdawanie podpisów, wierząc, że w przyszłości będzie miał okazję do tego, żeby te podpisy rozdawać swoim fanom. Coś jest w tych opowieściach, takich jak historia Jima Carreya, który wypisał sam sobie czek na $1 000 000, który włożył do portfela i który nosił tam, wierząc, że przyjdzie taki moment, że jego garza za rolę tak będzie wyglądała. Jest to kwestia tego, jak bardzo jesteśmy odważni w kierowaniu tej wizji, kim mamy być i jak Bardzo jesteśmy odważni, żeby taką wizją samego siebie żyć, żeby ją w pewnym sensie pielęgnować. Nie róbmy tego tak w 100% na serio. Możemy zrobić z tego zabawę, ale starajmy się wyrwać się z tego spojrzenia na obecne ograniczenia i wybrać gdzieś w przyszłość tego, jak będziemy wyglądali. Druga z tych zasad, bardzo ważna. Odpuśćmy sobie to, co inni o nas myślą. To nieistotne. To tak naprawdę nie ma nic wspólnego z nami. Skupmy się na sobie i na drodze, którą podążamy. To jest jeden z elementów, który najbardziej nas hamuje i najbardziej nas ogranicza, kiedy porównujemy się do innych, kiedy ciągle rozglądamy się dookoła, kiedy ciągle zdajemy sobie sprawę i powtarzamy sobie, jak jesteśmy niedoskonali, jak wiele nam brakuje do innych, jak bardzo mocno ważą nam i wpływają na nas opinie innych osób. Nikt nie jest wolny od tego typu ograniczenia. To jest tak, że kiedy dostajemy 10 dobrych komentarzy do tego, co robimy, i jeden kiepski, to zawsze skupiamy się na tym kiepskim. Chcemy natychmiast na niego odpowiadać, chcemy z nim dyskutować, chcemy pokłócić się z tą osobą albo przekonywać ją, że nie ma racji. Ta statystyka wypada kompletnie bez sensu, bo nie jest to istotne. Statystycznie przestaje to być istotne. Ktoś opowiadał historię chyba o Einsteinie, który na tablicy dla studentów wykonywał proste działania matematyczne i 9 z nich zrobił poprawnie, a był błąd. I oczywiście studenci natychmiast rzucili się i skupili się na tym równaniu, które było rozwiązane nieprawidłowo. Einstein zrobił to celowo po to, żeby im pokazać, jak właśnie działa nasza skłonność do skupiania się na tej statystycznie nieistotnej, negatywnej części opinii na temat tego, jacy jesteśmy, co robimy, na ile to jest dobre. Jasne, to nie jest tak, że mamy ich nie zauważyć, że mamy je kompletnie pomijać, że mamy być w jakimś zadufaniu sami ze sobą, że mamy być tak fantastycznie w swoim wyobrażeniu doskonali, że mają nas te rzeczy kompletnie nie dotykać. Ale zrozummy proporcje, a jeśli już coś takiego do nas dociera, to potraktujmy to Bardziej jako lekcję i bardziej jako informację zwrotną, co moglibyśmy zmienić, co moglibyśmy poprawić, aniżeli próbę podcięcia nam kompletnie nóg, chociaż niektórzy oczywiście robią to z taką intencją. I w końcu trzecia z tych rzeczy, o których chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Przeszłość jest szkołą, a nie więzieniem. Porzućmy to z przeszłości, co ciągnie nas na dno, to, co powoduje, że toniemy jak uwięzieni w mule, to, co trzyma nas jak kotwica. To jest piękne zdanie. Przeszłość jest szkołą, a nie więzieniem. Być może wydarzyły się rzeczy niefajne, być może wydarzyły się rzeczy trudne, ale ich teraz już nie ma. Pozostały wspomnienia po nich. Wspomnienia, które nie są niczym innym, jak tylko i wyłącznie myślami. I to, co dzisiaj się dzieje, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło w przeszłości, to jest jedynie nasz bieżący stosunek do tych myśli na temat tego, co działo się w przeszłości. To trochę tak jakby przejmować się tym, że Coca-Cola, która stała od jakiegoś czasu w lodówce, straciła gaz i zastanawiać się, ok, co można zrobić z tym, żeby ta Coca-Cola ten gaz odzyskała, żeby znowu fantastycznie smakowała, żeby nas podkręcała swoim smakiem i bąbelkami. Nie da się tego zrobić. Tą starą kolę trzeba po prostu zostawić, porzucić. To, co możemy zrobić, co powinniśmy zrobić, to skoncentrować się na tym, co jest tu i teraz, co możemy zrobić z czasem, który mamy. A jedyne, co możemy zrobić w odniesieniu do przeszłości, to potraktować to jako lekcję. Nauczyć się tego, żeby nie popełniać tego typu błędów na przyszłość. Nie jest niczym niewłaściwym popełnienie błędu raz czy drugi. Problemem jest to, kiedy ten sam błąd powtarzamy po raz kolejny, po raz kolejny, po raz kolejny. Jak ktoś mądry powiedział, szaleństwem jest ciągle robić to samo i oczekiwać innych rezultatów. Tak rozumiem, tak należałoby patrzeć na to, że przeszłość jest szkołą, a nie więzieniem, w którym jesteśmy. Ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie na temat tego typu przemyśleń, tego typu zmian spojrzenia, zmian paradygmatu, które są w stanie zmieniać nasze życie. Dzisiaj mówię do Was z takiego małego atrium, które mam przy swoim pisarsko-filmowym studiu. Nie biegam z kamerą po mieście, jest to nieco spokojniej. Jeśli ktoś hałasuje i przeszkadza, to gołębie, które sobie tutaj żyją. Czas spojrzeć do Waszych komentarzy z poprzedniego vloga, z vloga numer 8. Już te komentarze otwieram i zaraz będę na nie odpowiadał. Dzień dobry, dziękuję za dzisiejszą pogadankę. Najważniejsze jest dbanie o siebie i życie tu i teraz, bez oczekiwania na jakieś nagrody. Tak, w poprzednim vlogu mówiliśmy o nagrodach, które nie istnieją, o tym, że czasami gonimy za jakimiś medalami, za jakimiś nagrodami, których nigdy nie dostaniemy i nie dbamy o siebie, nie dbamy o tu i teraz, poświęcamy się często zupełnie bezsensownym sprawom. To była Maria. Jolanta pisze: dzień dobry Panie Jarku, jak zwykle bardzo interesująca, mądra pogadanka. To prawda, że ludzie robią wszystko dla orderów, pochwał, stanowisk, pieniędzy. Tak było i tak jest i będzie. To prawda, że nie warto poświęcać siebie i swojego życia dla pracy, dla jakiegoś niejasnego celu, bo nie zostaniemy i tak za to docenieni, oberwiemy jak ten biedny koń. Tak, mówiliśmy o koniu, jednym z dwóch, które chodziły w zaprzęgu. Jak chcecie usłyszeć tę historię, spójrzcie do poprzedniego vloga. To Jolanta. Karina pisze: trafiony i zatopiony, mówiąc o temacie. Dzisiaj mam wolny dzień i po przesłuchaniu aż cieszę się, że nie wskoczyłam, jak to często robię, do pracy. Niestety w służbie zdrowia ciągle nas brakuje. Widzę, jak ludzie, którzy przychodzą do pracy, nie widzą nagród, nie otrzymują tych nagród. No bo tak, bo ich nie ma i nie będzie. I Karina przyłącza się do mojego wyzwania, żeby dbać o siebie. Elżbieta czeka niecierpliwie na kolejną pogadankę. Ktoś, kto jest pod pseudonimem Ja to coś, pisze: mega temat, to wszystko prawda, dziękuję. Maria pisze: Jarku, z taką świadomością żyjmy spokojnie. Pozdrawiam Marię. Agata, dziękuję za dziś. Mediteusz, codzienniki i tabletki to sztos. To odwołanie do mojego YouTube'owego ziomala Pawła Mediteusza. Zajrzyjcie do jego kanału. Opis jest w... Adres, link do tego kanału jest w opisie filmu. Kargul pisze: dzięki Jarek, pozdrawiam Kargula.
Maria pisze: witajcie, dobrze mi się słucha tej refleksji dedykowanej nam wszystkim, którzy mamy trudność ze zwalnianiem. Miejsce nagrania, panie Jarku, motywuje do zatrzymania, zanim świat powie finish. Spójrzcie do poprzedniego vloga, jeśli nie wiecie, gdzie był nagrywany. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie komentarze i dziękuję Wam za udział w tym dzisiejszym Pogadajmy. Pogadajmy numer 9. Ten eksperyment vlogowy się rozwija, toczy się fajnie. W tym atrium mniej słońca aniżeli w miejscach, w których bywałem ostatnio, ale czasami się tutaj przyjemnie siedzi i pracuje. Ja biegnę dalej pracować nad książką, tak żeby zdążyć z nią na święta Bożego Narodzenia, na czas przed świętami. Jak myślicie, tytuł książki? Jakie są wasze wrażenia i opinie na temat tych trzech sposobów, o których tutaj mówiliśmy? O co chcecie zapytać? Co chcielibyście, żebym poruszył w następnych vlogach? Te wszystkie rzeczy możecie wpisać w komentarzach, a ja, tak jak zwykle, będę się do tych komentarzy odwoływał przy kolejnym spotkaniu. A za dziś bardzo już Wam dziękuję. Odetchnijmy spokojem, mamy to w sobie, żyjmy w pełni i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować. Dzięki.